Prąd elektryczny stały. Jaki ładunek jest zgromadzony na kondensatorze? Mamy schemat obwodu elektrycznego, tu znajduje się kondensator. Mamy podane siłę elektromotoryczną i opór wewnętrzny ogniwa, wartości oporów R1 i R2 oraz pojemność kondensatora C. No i oczywiście wartość oporu wewnętrznego woltomierza jest nieskończenie wielka. Mamy znaleźć ładunek Q na kondensatorze C. Jeśli przyjmiemy, że elektrody ogniwa mają potencjały tak jak to zaznaczyłem, to z lewej elektrody ogniwa wypływa prąd o natężeniu I i napotyka węzeł. W węźle prąd elektryczny się dzieli, ale zobaczmy, co by było, gdyby się podzielił i popłynął w górę. Część tego prądu popłynęłaby przez kondensator. Nie, nie popłynie, dlatego że kondensator w obwodzie prądu stałego jest oporem nieskończenie wielkim. Przeszkoda nie do przebycia. Tu prąd nie płynie. No to może płynie przez woltomierz. A skądże? Woltomierz ma opór wewnętrzny nieskończenie wielki. Czyli tu w górę prąd płynący, oznaczyłem go IC, jest równy 0. Jeśli tak, tu przez te dwa elementy nie płynie prąd, to przez R2, przez ten opór, również prąd elektryczny nie płynie. Zwróćmy więc uwagę na to, że opór R1 jest oporem zewnętrznym dla ogniwa i napięcie, jakie panuje na oporze zewnętrznym, jest takie jak napięcie na kondensatorze, a to z tego powodu, że potencjał z prawej strony oporu R1 jest taki sam jak na prawej okładce kondensatora. R2, tu prąd nie płynie, nie ma napięcia, nie ma przyczyny, która by zmieniła potencjał na kondensatorze. To samo z lewą okładką. Potencjał z lewej strony oporu R1 jest taki jak potencjał na lewej okładce kondensatora. Różnica potencjałów, czyli napięcie na kondensatorze, jest taka jak różnica potencjałów na oporze R1, czyli jak napięcie na oporze R1. Cały prąd po wypłynięciu z ogniwa przepływa więc przez opór R1. Tu prądy nie płyną, więc napięcie na oporze R1 jest napięciem na oporze zewnętrznym. Piszę wzór na ładunek zgromadzony na kondensatorze. Wychodząc z definicji pojemności, ładunek jest równy iloczynowi pojemności kondensatora i napięcia na oporze zewnętrznym. To napięcie na oporze zewnętrznym jest takie jak napięcie na oporze R1, to już powiedziałem, a to napięcie jest równe R1 razy prąd, który tu przepływa, czyli I. No i trzecie równanie, które jest prawem Ohma dla obwodu zamkniętego.
Podstawiam dane do ostatniego równania i znajduję 2 ampery. Następnie te 2 ampery wstawiam do drugiego równania i znajduję napięcie zewnętrzne. Mając napięcie zewnętrzne, idę do równania pierwszego, wstawiam dane i przypominam, że farad z definicji pojemności jest to stosunek Coulomba do volta. Na czerwono podkreśliłem wynik. Taki jest ładunek zgromadzony na kondensatorze.